Uchwałą Rady Miasta Katowice z dnia dwudziestego dziewiątego lutego bieżącego roku profesorowi Jerzemu Buzkowi przyznano tytuł honorowego obywatela miasta Katowice. siedemnastego maja w Pałacu Goldsteinów odbyła się uroczysta sesja, na której obecny był laureat. W sesji oprócz radnych Rady Miasta i władz Katowic uczestniczyli zaproszeni goście oraz członkowie rodziny profesora, by towarzyszyć mu w tym uroczystym wydarzeniu. Wiceprzewodniczący Rady Miasta oraz prezydent Katowic dziękowali profesorowi Jerzemu Buzkowi za wieloletnie wspieranie inicjatyw podejmowanych przez miasto i jego mieszkańców. Podkreślano zaangażowanie profesora w sprawy Śląska i wyrażano podziękowania za dotychczasowe działanie na rzecz tej ziemi.
Pan profesor Buzek, niezależnie od tego, jakie stanowiska zajmował, a zajmował bardzo wysokie stanowiska, nigdy nie zapomniał o potrzebach tej ziemi, tego miasta. Zawsze mu to miasto było bliskie i kiedy wielokrotnie zgłaszałem się z prośbą o pomoc, zawsze z tą pomocą przychodził. Moja historia znajomości pana profesora, pana premiera, pana przewodniczącego parlamentu jest dosyć długa. Zaczyna się w roku dziewięćdziesiątym dziewiątym, kiedy pan profesor był premierem rządu Rzeczypospolitej Polskiej, a ja rozpoczynałem swoją działalność w Komisji Wspólnej Rządu i Samorządu. Wtedy toczyliśmy spory o kształt e, samorządu po reformie administracyjnej z dziewięćdziesiątego ósmego roku. Wiele różnych spotkań, dyskusji, negocjacji. E, Potem pozycja pana profesora się zmieniała, był przewodniczącym Parlamentu Europejskiego i w tym okresie czasu również ta współpraca była bardzo dobra. Jestem pełen wdzięczności panu profesorowi z racji jego nastawienia do miasta i do regionu, ale również dziękuję mu serdecznie za osobiste relacje, które przez te lata mieliśmy, niezależnie od pełnionych funkcji. Te relacje były naprawdę przyjacielskie, wzorowe. Jest to po prostu fantastyczny człowiek.
Tytuł honorowego obywatela Katowic został przyznany profesorowi Buzkowi za zaangażowanie w sprawy miasta i wspieranie Katowic na rzecz europejskiej współpracy. Laudację na cześć profesora Jerzego Buzka wygłosił profesor Tadeusz Sławek, który zwrócił szczególną uwagę na działania laureata na rzecz wspólnoty i jego szczególne zrozumienie potrzeb samorządu. Profesor Sławek podkreślał, że Jerzy Buzek nie jest uwikłany w konflikty i spory, jest za to człowiekiem zawsze rzetelnym.
Wydaje mi się, że laudacja to jest dobry moment do mówienia o dwóch głównych takich rzeczach. Po pierwsze, o podkreśleniu zasług tego, który godność otrzymuje, i o tym za chwilę, ale równocześnie chciałem to powiązać z tym, że przecież jeśli miasto decyduje o przyznaniu komuś tak zaszczytnego tytułu, to przecież nie czyni to tylko po to, żeby uhonorować tego człowieka, choć na pewno tak, ale także czyni to dlatego, że działa w oparciu o pewne przekonania, o pewne wartości. Wybiera właśnie takiego człowieka, taką osobę zasłużoną, która te wartości reprezentuje i chce przez to powiedzieć i wyrazić z jednej strony uszanowanie i szacunek dla samego odbiorcy tego wyróżnienia, ale z drugiej strony chce miasto chyba przez to też powiedzieć coś o sobie, to znaczy miasto chce powiedzieć, my wierzymy w tego rodzaju wartości, dlatego wybieramy Takiego człowieka jako odbiorcę i adresata naszej nagrody. Natomiast jeśli chodzi o samego pana profesora Buzka, to laudacja, jak sądzę, nie jest takim momentem, w którym by należało mówić o szczegółach, o detalach, o biografii. Te są powszechnie dostępne. Zresztą nigdy pan profesor Buzek nie starał się utrudnić dostępu do tych materiałów. Natomiast ja chciałem podkreślić kilka rzeczy, że pan profesor Buzek po pierwsze reprezentuje pewien typ uprawiania polityki dzisiaj niestety, co mówię z wielkim żalem, a co chciałem podkreślić w laudacji, zamierający. To znaczy reprezentuje po pierwsze typ polityki, który określiłbym jako typ łagodnego dyskursu, który wydaje się w Polsce dzisiaj już kompletnie wymarły i wręcz nie do pomyślenia. Brutalizacja języka i w ogóle zachowań polityków jest tak wielka, że sposób uprawiania polityki z czasów, kiedy pan, prezydent, pan premier Buzek był premierem, dzisiaj wydaje się wręcz muzealny i ja chciałem też poświęcić część laudacji oczywiście na, jako wyraz ubolewania i mm, krytyki tego, co się stało z polskim dyskursem politycznym, którego e, styl uprawiania polityki pana premiera Buzka jest radykalnym zaprzeczeniem. To po pierwsze. No i po drugie chciałem też powiedzieć o tym, że pan premier Buzek zawsze reprezentował polityka, który oczywiście chce osiągać swoje cele, bo to jest zamierzeniem każdego, a polityka w szczególe, ale który potrafił godnie ponosić porażki, to znaczy, który wszyscy pamiętamy niezwykły spokój, taką godność, z jaką ugrupowanie kierowane przez pana premiera poniosło porażkę w wyborach kolejnych rządowych, zatem i parlamentarnych. Zatem wydaje mi się, że to jest dzisiaj cnota też niezwykle rzadka, że oto polityk zdaje sobie sprawę z ceny, którą będzie musiał zapłacić i przystaje na to, ponieważ uważa, że są wartości wyższe niż jego zwycięstwo, niż jego sukces, niż kontynuacja jego władzy.
Akt przyznania tytułu honorowego obywatela miasta Katowice profesorowi Jerzemu Buzkowi wręczyli wiceprzewodniczący Rady Miasta oraz prezydent Katowic.
Działając w oparciu o artykuł osiemnasty ustęp drugi punkt czternasty ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym oraz paragrafu pięćdziesiątego ósmego ustęp pierwszy punkt pierwszy Statutu Miasta Katowice uchwałą numer dziewiętnaście łamane przez trzysta osiemdziesiąt osiem łamane przez dwanaście przyznała panu tytuł Honorowy Obywatel Miasta Katowice jako najwyższy dowód uznania za zaangażowanie w sprawy Katowic i Śląska oraz za wspieranie miasta w działaniach na rzecz współpracy eu-, europejskiej. Podpisali prezydent miasta Katowice pan Piotr Uszok oraz przewodniczący Rady Miasta Katowice pan Arkadiusz Godlewski. Serdecznie gratuluję.
Profesor Jerzy Buzek w ciepłych słowach dziękował radnym i władzom Katowic za uznanie jego dotychczasowych działań. Podkreślał, jak ważne w jego życiu było miasto Katowice. Poparł również starania stolicy Górnego Śląska o uzyskanie tytułu Europejskiej Stolicy Młodzieży. Profesor wskazywał również na odpowiedzialność Katowic wobec całego regionu. Tytuł honorowego obywatela Katowic niezmiernie ucieszył profesora Jerzego Buzka.
Otrzymałem nadzwyczajne wyróżnienie w nadzwyczajnym mieście, bo ja mam świadomość, że Katowice w jakiś sposób reprezentują cały region górnośląski, całą śląską ziemię. I w tym sensie zostałem nadzwyczajnie uhonorowany, bo wiele osób i wiele miast złożyło się na, dzisiaj na siłę i na taką znamienitość Katowic już w skali Europy. To, że tak mocno zawalczyły o miano Europejskiej Stolicy Kultury, że mają teraz ogromne szanse, żeby być Europejską Stolicą Młodzieży, świadczy o tym, że Katowice i nasz region zaczynają się liczyć w Europie. Na tym mi zawsze bardzo zależało i uznanie w takim miejscu uważam za ogromny honor i zaszczyt.
Na ręce profesora Jerzego Buzka składano liczne gratulacje i podziękowania.
Zaangażowanie.